Dzień dobry, szczęść Boże. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w naszym Słowobudziku. Jaka jest Boża logika? Bardzo serdecznie Was zapraszam na kolejne spotkanie ze Słowem. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Przybliżali się do niego wszyscy celnicy i grzesznicy, aby go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma 100 owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia 99 na pustyni i nie idzie za zgubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu. Sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Albo jeśli jakaś kobieta, mając 10 drachm, zgubi jedną drachmę, czyż nie zapala światła, nie wymiata domu i nie szuka starannie, aż ją znajdzie? A znalazłszy ją, sprasza przyjaciółki i sąsiadki i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Tak samo powiadam wam, radość nastaje wśród aniołów bożych z powodu jednego grzesznika, który się nawraca. Co robi Bóg? Szuka zagubionych, szuka tych, którzy poplątali swoje życie przez grzech, przez nałogi, przez różne złe rozwiązania. I co się dzieje, kiedy znajduje? Radość w niebie. Świętują radość, bo znalazł się ten, który zagubił się, który poszedł niewłaściwą ścieżką, który cierpi. Drodzy moi, te dwie przypowieści o zabłąkanej owcy i zgubionej drachmie, a później także przypowieść o synu marnotrawnym, albo lepiej powiedzieć o ojcu i dwóch synach, to jądro Ewangelii według świętego Łukasza. To jest centrum Ewangelii Łukasza, to jest światło, które pada na całą Ewangelię Łukaszową, by nie powiedzieć dalej, na całe Słowo Boże. Bo oto Bóg objawia się nam jako ten, który szuka człowieka, jako ten, który walczy o człowieka, zbawia człowieka, jako ten, który okazuje miłosierdzie.
I to jest logika Boża, miłosierdzie. To jest logika Boża, że nie obraża się Pan na tych, którzy zgrzeszyli, którzy odeszli od Boga. Nie, On szuka tych, którzy pobłądzili. Szuka ciebie, szuka mnie. Zdarza nam się zgrzeszyć. On nie potępia, On szuka i z całym niebem Bóg raduje się, kiedy jesteśmy na nowo w tej cudownej wspólnocie z kochającym Ojcem, przez Jezusa, w mocy Ducha Świętego, razem ze wszystkimi, którzy są wokół Pana. To jest też pewien wyznacznik dla nas. Co jest naszą misją? Byśmy szukali ludzi. Ale jak ich szukać? To znaczy najpierw ich ukochać. Jak ktoś nie kocha tych, którzy źle robią, nie kocha grzeszników, to nie będzie ich szukał. Co mamy robić? Być pokornymi. Bo jak ktoś się wynosi ponad tych, którzy są upadli, którzy źle wybierają, no to zawsze będzie z góry. I nie ma spotkania, nie ma podniesienia człowieka, nie będzie szukania człowieka. Jak szukać? Najpierw przyjąć Ewangelię łaski, że ta Boża logika to jest właśnie logika miłosierdzia. To jest przyjąć także, że nie zasługa się liczy jakaś moja, twoja, kogokolwiek. Nie, zasługa jest jedna, Jezusa Chrystusa. Nie dzielmy też ludzi na lepszych, gorszych, tak? Tych bliżej Boga i tych dalej od Pana Boga. Czasem zastanawiam się, jak to zmierzyć, bo na pewno nie ilością odmówionych modlitw, na pewno nie kolejnymi litaniami, które się odmówi. Nie, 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 nie. To tak nie można tego zmierzyć. Bóg patrzy w serce. I czasem jest tak, że na zewnątrz, tak, człowiek wydaje się strasznym grzesznikiem. Ale kiedy tak staniemy przed Bogiem, oby się nie okazało, że to tamci wszyscy byli bliżej Boga niż my. Jaka jest ta Boża logika? Szukać i przyjąć. Dlatego też papież Franciszek mówi nam, żebyśmy byli w wyjściu, byśmy wychodzili tam, gdzie są ludzie, byśmy im towarzyszyli. Nie od razu ich na siłę nawracamy. Towarzyszyć, by się zbliżyć, by dzielić życie, by odczuwać tak jak oni. I wtedy otwiera się przestrzeń do głoszenia słowa, do dawania nadziei. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Przemyślcie ten tekst, niesamowicie mocny. Niech Pan jest z Wami. Z Bogiem.